Na samym początku Oskar zadał pytanie, dlaczego mnie nie chcieli? Mama i tata. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, bo mówię, byłam zupełnie zaskoczona. I mąż wtedy przytulił go i mówi, ale myśmy ciebie chcieli.
Czy możecie się przedstawić?
Oskar. Krystian.
Ile macie lat?
15. 15.
A w czyim domu jesteśmy?
Naszym. Chodź ci pokażę pokój.
To idziemy.
Bliźniacy Oskar i Krystian jeszcze 7 lat temu mieszkali w domu dziecka w Gdańsku. Biologiczna matka zaniedbywała chłopców i gdy mieli 3 lata, interwencyjnie zabrano ich z rodzinnego domu.
Gdzie my śpimy? Ci pokażę. Ci pokażę. Tu? Tutaj śpimy, tutaj. Tutaj śpimy.
Które jest twoje łóżko?
A to Oskara.
A gdzie masz swoje rzeczy, swoje ubrania, swoje zabawki?
Tutaj.
Był ciężki moment, widząc dzieci, gdzie w XXI wieku mogą rodzice doprowadzić do niemal zagłodzenia.
Chłopcy byli zastani w domu, zamknięci w pokoju byli. Leżeli w jednym łóżeczku z wielkim psem. Pies był ładny, odżywiony, a chłopcy nie.
Bliźniacy mają niepełnosprawność intelektualną. Krystian urodził się z wodogłowiem oraz ma problemy z chodzeniem. Bracia mogli pozostać w domu dziecka tylko do 12 roku życia. Potem zostaliby przeniesieni do domu pomocy społecznej. Ich historię przedstawiliśmy w Uwadze 7 lat temu. Poruszyła serca Sylwii i Piotra.
Ja jak sobie wyobrażam, co się z nimi działo, zanim trafili do domu dziecka, to do dzisiaj mam dreszcze. Przeraża mnie to. Dlatego zrobiliśmy to, co zrobiliśmy, żeby chociaż te dwie istoty boskie dać im szansę na lepsze życie.
Każde dziecko powinno mieć mamę i tatę. Gdzieś zawsze z tyłu głowy we mnie to było, tak, że taka chęć pomocy właśnie tej konkretnej grupie dzieci, które miały trudniej, tak?
O rany, jak dużo miejsca. Wydaje mi się, że macie super pokój.
Tak.
Gdzie jest, Krystian, twoje łóżko?
Tu, tutaj. Moje tu.
A biurko?
Nie, na dole tylko.
A.
Na dole tylko ozdabiamy.
Oskar i Krystian, jak większość nastolatków, lubią granie na konsoli. Krystian ma większe problemy z koordynacją niż brat. Dlatego w takich sytuacjach jest obserwatorem. Główny problem Krystiana to poruszanie się. Niedawno nastolatek przeszedł dwie poważne operacje prawej nogi i na nowo uczy się chodzić.
Chłopaki, kończymy grę. Oskarek, wyłączysz? Dobrze. Zmienimy opatrunek, Krystian.
No nie, przecież dobry jest. Ale pani pielęgniarka mi to założyła jak... Może jeszcze pójdziemy założyć.
Na razie nie trzeba. O, dobra.
Spokojnie.
Pięknie.
Nie zarośnięte jeszcze.
Jest w porządku.
Kropka jest.
Jest w porządku. Jest zagojone ładnie.
Nie dotykałem. No ty tykasz.
Tak. I zawiniemy bandażem. Ok.
Okej.
W porządku?
Tak w porządku.